Chłop śpi, a jemu rośnie. <laughs> Godzina 20. I tak to wygląda, że przyjechał transport RSM-u. No, nalejemy sobie najpierw do Mauserów. Dobry towar, bo czuć.
No czuję, czuję.
Kurde, <laughs> aż oczy łzawią.
Nie, bo też jak mi psikła, żeśmy zakręcali, to taki psików, kurwa.
Ale to jak psiknie, to nic. Tu jest opary, wiesz? Opary tutaj idą.
Oktany, kurwa, od samego rana.
Przyjechałem po Miecia. Pan Tadziu zajechał do kolegi na bajerę. <laughs> No.
Chodź tam, to mi coś ci pokażę.
No dobra, to postawię.
Daleko nie jest.
No dobra, to wrzuć te worki na pakę.
No.
Podjadę do przodu tutaj na parking.
Ustaw się gdzieś, no.
No.
Mówię, zobaczę, czy on trzeźwy jest.
No trzeźwy, jak nie ma za co teraz. Tydzień go nie widziałem od targów, nie?
Co mówisz?
Wydobrzałeś po targach, widzę. Wydobrzałeś po targach.
Wydobrzałem, człowieku.
<laughs> No idę zobaczyć, no.
Chodź tam zwrócić, czy to jest sens, kurwa, chodź zobacz.
Idę zobaczyć, bo Mieciu ma problem z piecykiem, a głównie z kominem. No i trzeba ratować kolegę.
No, chodź zobaczyć tam, czy to ma sens w ogóle.
Palenie?
No. Chyba tę grzałkę ciebie wezmę z powrotem.
Tak, a kto za prąd będzie płacił?
Nie, bo mu pozorów, że ten rok.
<laughs> No dobra, ale nabiję na licznik i co?
Słuchaj, będę miał emeryturę, będę miał, niezależny już będę.
Ja wiem, że będziesz miał emeryturę.
No i tak nie przecież ja opłacam dzięki tobie.
No, nie wiem. A ten.
Co?
No a wszystkie te inne opłaty?
No to rocznie tylko opłacam.
Co masz? A ile komornik będzie zabierał za laptopa?
Dwie stówy.
Dwie stówy za miesiąc, tak?
Ugadane jest, no.
Ugadane jest, dobra.
29.
A ten, to za mandaty jeszcze na razie nic nie wiadomo.
Nie dopatrzyli się.
Jeszcze się nie dopatrzyli, prędzej czy później się dopatrzą, nie?
Proszę, cześć, cześć. Chodź zobacz.
Dobra, wszystkiego dobrego, panie Tatku.
No, chodź zobacz. To nie ma sensu tam, jak ci mówię, chyba, kurwa, bo to nie ma. Zobaczysz w środku, tam, jak ja to ruszę, to się wszystko rozleci. Na dworze to wiatr wszystko mi zwali.
No dobra, idziemy zobaczyć.
No.
Tutaj o. Także panie i panowie, miałem Miecia zabrać, aby załadował sobie dwa woreczki drewna. Co tu jest? What the fuck?
I co?
A Mieciu mówi, że drewno drewnem, ale komin spalił się sam. <laughs>
Kumin się upolił i chłopci mi.
I jak tam palić, jak komina nie ma?
Ja.
Także jedziemy spróbować to zamontować.
Koza buszki zajęć, beczkę wezmę.
Brakuje mi tego to.
<laughs> Brakuje mi tego.
Brakuje mi tego. Ile tam się, dziennie się mnie piło, to się nie piło, ale brakuje mi tego.
Jedziemy, spróbujemy to zamontować. Mam nadzieję, że się uda.
Taki śrubokręt tam lewy mam taki, a nie wiem, czy to się uda tym śrubokrętem odkręcić. To ty w samochodzie też.
Jak się nie uda, to pojedziemy do mnie po narzędzia i już, no.
No to będziemy się musieli po drzewo wracać.
Nie no, to od razu weźmiemy drzewo po drodze, nie?
A ten baniak musi jeździć?
A co ci ten baniak przeszkadza?
A te drzwi się otwierają też, nie?
Otwierają się.
No to dobrze, mówię, bo te worki trzeba. To była ta, to tu leży.
Udało się to jakoś zamontować do piecyka.
No.
No i dobra, zamontujemy resztę.
Kapselek przyniosę, nie?
Przynieś kapselek i od razu zamontujemy go. Co wam powiem, to wam powiem, ale wam powiem.
No, ja...
Te rury do komina się nie nadają. No ale jak takie były, takie montujemy, aby coś tutaj dzisiaj już grzało, bo...
No nic, ale... W tym roku może coś Tomek przezimował. Chociaż ta zima taka jest do chuja niepodobna.
No zima jak zima, trochę mrozów było, nie? Także kłopciłeś tutaj, nie?
O.
Kłopciłeś. Kłopciłeś dosyć długo.
No. I za nisko będzie?
No.
Będzie szwung?
No do końca weszło.
Czy będzie cuk?
To co, wyżej podnieść chcesz?
No nie wiem. Bo ja tam już na górę potem nie wejdę.
No masz drabinkę.
Tak jest, i zjebie się do sąsiadki na podwórko. Dobra, na twoją odpowiedzialność.
Na moją odpowiedzialność. No dobra, no to daj ci trochę wezmę do góry, no słuchaj, no możemy tak zamontować.
No to właśnie o to...
No, tylko wtedy bardziej dolną tą śrubą zaciśniesz, a górna nie będzie trzymać, nie?
To wiem, to na jednej będzie trzymać.
No.
O to mi chodziło, żeby był szwung, kurwa.
Szwung teraz będzie. Te rury były zapchane.
No widziałeś, no.
Tam nie ma miejsca, aby to wyczyścić.
Nie ma miejsca, aby wyczyścić.
No, powinieneś... No, trzeba to inaczej zrobić. To tak nie może być, jak masz tu palić.
Wiem, Tomek.
To tylko wiesz, aby tam...
Jak Agata mówi, tylko spokojnie, bo Agata ode mnie to podobała, tylko spokojnie.
Mietek pół Polski już tak mówi.
No, tylko spokojnie, no.
<laughs>
Krzysiek znowu nie na wariata, nie na wariata. Krzysiu tylko nie na wariata.
Tylko nie na wariata.
A, tylko nie na wariata.
Mietek, a ile tam ta rura była dłuższa? Przecież one takie same są, zobacz.
Była dłuższa. To nie to, to nie to, nie to, nie to.
A, bo to były... To nie to?
To nie to, tam to spadło, to nie ma nic, to już sam popiół leży.
A które to było? To nie ma w ogóle tamtych rur.
Rozsypały się, Tomek, właśnie mi o to chodzi.
No to widzisz, tu jeszcze jedna by ci się przydała.
No.
No dobra, na dzisiaj będzie, a ja myślałem, że to te rury.
Na dzisiaj będzie. Nie, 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 to jest, to leżały te rury, tutaj leżały.
Będzie dobrze. Piła na dotarciu, a tutaj powstaje projekt garaż blaszany. Pomału do przodu.
I dobra, ostatni transport nawozu. Więcej w tym roku nie będzie. Także panie i panowie, dzisiaj przyjechał do nas nawóz Holist PK. Wstawimy go sobie tutaj pod daszek. I chwila, moment i to będzie rozsypane po polu. Godzina 8. Działamy już tutaj z Łukaszem. Mamy jeszcze parę projektów do ogarnięcia na dzień dzisiejszy. I nie tylko na dzień dzisiejszy. Ona lubi pomarańcze. Lubi, kiedy nago tańczę. Oho, ho. Panie i panowie, Masek bezproblemowo bierze 4 wory. Tylko staram się brać po 2, dlatego że lepiej jest ustawiać. Teraz już mamy końcówkę. To już tak bardzo nie muszę się spinać z ustawianiem. No to biorę sobie po 4.
Tu poczta głosowa Plusa.
Uuu, panie, poczta głosowa?
Nie, dobrze. Źle się...
Tomek, odzywaj się, Tomek, dzwoń.
Jestem, Tomku, nie ten nacisnąłem.
No, żyjesz czy nie żyjesz?
Żyję, ledwo, ledwo zipie, chłopie.
Czemu ledwo zipiesz? Chory jesteś?
Chory nie jestem, tylko oktany, kurwa, od samego rana.
Jakie oktany?
No, zięciu u mnie jest, no.
No dobra, Mietek, bo ja cię chciałem wziąć do pracy, ale jak ty oktany, to ja cię nie biorę dzisiaj. Siedź sobie i oktanuj.
A nie, Tomku, nie, przepraszam bardzo, nie. Ja się dzisiaj do roboty nie nadaję.
No to dobra, no to wszystko w temacie.
A gdzie jesteś? Gdzie jesteś w ogóle?
Na razie, baluj.
O,
No, niech oktanuje. Do roboty się nie nadaje, to niech oktanuje. Ole opryskiwacze, co? Milicjo. Mam jeszcze jeden taki projekt, który muszę ogarnąć, zanim ruszymy w pole. Dlatego też dzisiaj zmierzam do Mateusza po ciekawą rzecz, po betoniarkę, którą zaczepimy sobie do ciągnika i na pewno będzie łatwiej zrobić nam wylewkę pod garażyk blaszany. O.
A co my tu mamy? Remont nowego nabytku. Gdzie on tą betoniarkę ma? Gdzie to masz? Tu? No i dobra, betoniarkę mamy uszykowaną przy szerokim gwizdkiem. Ciągniemy sobie parę dobrych ton piachu. Troszeczkę kamyczków wzięliśmy, aby ten beton był mocniejszy. Także zostaje nam kupić cement i jutro będziemy się brać od samego rana do akcji. Tomek, po co ci ten garaż? Co ty w tym garażu będziesz trzymał? I tak, szalunek już mamy tam zrobiony. Wstępnie jest wypoziomowany. Jakieś jeszcze ewentualnie małe poprawki się zrobi już na koniec, bo ogólnie poziom był, ale wiecie jak to jest. Później się gdzieś ruszy jakąś deską, żeby ją na zicher zatwierdzić i zakotwiczyć, aby nam się to nie przesuwało podczas wylewania betonu. To już zrobimy, jak Łukasz tam wybierze w środku troszeczkę tej ziemi. Większość na początku maskiem, łyżką zebrałem. No ale wiadomo, ręcznie trzeba tam popracować trochę szpadelkiem, aby za mocno tej ziemi łychą nie wybrać. No i praktycznie Łukasz kończy ten temat już robić. Dobra, panie i panowie, jedziemy na podwórko. Jeszcze zostaje nam kupić cement i działamy.
Jak się żyje, tak się żyje.
Trochę rozciągnij to, Łukasz. Tak to wygląda, panie i panowie. I tak to będzie musiało być. Dobrze wyszło? Dobrze. Jak to się mówi, Łukasz? Nikt z tego strzelał nie będzie.
Gdzie? Idealnie.
<laughs> Gdzie uciekłeś? <laughs> Zmęczył się Kubuś?
Zostało nam troszeczkę betonu.
Czekaj, bo ja mam propozycję, póki kamera włączona. Trzeba było po fajki jechać. Kurwa, wytnie.
Rower mam.
Kurwa, wytnie. Wiedziałem, że wytnie albo coś.
Dobra, sprzątamy.
Jak już mamy płytę wylaną, to można było jechać po fajki.
Niewiele zostało. Ładnie wyczyścimy Mateuszowi betoniarkę. Umyjemy. Kurde, naprawdę, ta betoniara pomogła nam i to bardzo dużo. No na pewno zrobiliśmy robotę o wiele szybciej. Można było sobie fajnie podjechać, wypuścić. Kurde, super sprawa, naprawdę. Do takich wylewek. Sprzątamy, panie i panowie. Sprzątamy, bo nie ma czasu. Temat wylewki zakończony, garaż zamówiony, czekamy na dostawę i montaż. I będzie koniec akcji. Jutro tylko musimy obsadzić z Łukaszem obrzeża.
Obrzeża.
Jedziemy po cement. Jeszcze tam kupimy sobie takie kratki odwodnieniowe, aby nam tam woda nie leciała, bo tam jest spadek terenu. Zrobimy sobie odpływ, aby pod ten garaż, pod ten beton nam po prostu ta woda nie leciała. I tyle. To wszystko na dzisiaj. Na razie.
Popalowy.
Do Stargardu dojechał, to wiesz. To już jest sukces.
No ja, to będzie jeździć, nie?
To będzie jeździć chyba. Ty do 120 km chyba.
120 km jechałeś?
No.
No wiesz, ja wsiadam, czuję się jak u siebie, nie?
No bo to samo, nie?
<laughs> No.
No. Tu tylko tyle, że podłokietnik chyba inny, nie?
Tak. Tutaj masz joystick do hydrauliki. Wszystko elektrozawory. Kawał byka.
No, błąd rzuca cały.
Panie i panowie, jeszcze na koniec tego odcinka pokażę wam paczuszkę, którą dostaliśmy od Krystiana. Oczywiście, Krystian, pozdrawiamy serdecznie. Dziękujemy za takie prezenty, ale pamiętaj, nie rozpieszczaj tutaj nas, bo się przyzwyczaimy. <laughs> Krystian tutaj jakieś uchwyty nam wysłał. O. No. No i fajnie. Dzięki piękne. Na razie.